Już jest trailer na moim kanale SmileSlow, zapowiedź mojej nowej piosenki. Wpadaj ocenić, napisz komentarz, a cała piosenka premiera będzie 4 kwietnia, godzina 15:00. Kto będzie, napisz w komentarzu. Ej, zaraz, zaraz, ja tam coś widzę w środku restauracji. Czekaj, czekaj, kto tam w ogóle je w tej restauracji? Ej, to nie jest normalny człowiek, widziałem, normalnie zniknął. Widziałaś to, Patty? Widziałaś?
Widziałam to właśnie!
Ej, serio, normalnie tam ktoś stał, ale to nie jest człowiek. Ej, zaraz, zaraz, kto to biegnie? Co to jest?
Co to jest?
Co to jest? Ej, dobra, ktoś tu biegnie. Dziewczyno, o co chodzi? Dawaj, uciekamy z nią. Jakiś potwór, ej, co to za potwór jest?
Biegnie ktoś!
Ej, zaraz, zaraz, to chyba ci z rodziny SCP. Uciekaj, Patty, w nogi, w nogi, w nogi, szybko, szybko w nogi, uciekamy. Musimy to zgłosić na policję. Ej, ten potwór wszedł normalnie do sklepu, do środka, patrzcie, i tam biegnie dalej. Dobra, ej, on był dlatego, że pewnie ludzi chce zjeść. Oni tam jedzą te burgery wszystkie.
Musimy coś zrobić, jest tutaj bardzo niebezpiecznie.
Idziemy na policję, tu jest policja na Brookhaven, wszystko to zgłośmy, policja powinna ich rozwalić albo ich wdać do więzienia.
Musimy się ich pozbyć, dobra, szybko chodź.
Okej, dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, dzień dobry.
Chciałbym zgłosić zgłoszenie potwory na Brookhaven. Normalnie jeden wybiegł z restauracji naprzeciwko, tam nie widział pan?
Naprawdę, ja jestem świadkiem, też widziałam, biegał taki, trzy
W tej stronie,
Co?
głowy miał.
tutaj, tutaj biegną.
Potwory? Proszę pana, ale my nie mamy ludzi.
Tak był potwór.
Nasi ludzie wszyscy pojechali na wakacje.
Co? Jak pan nie ma ludzi? Przecież proszę wziąć się jakieś jednostki, wojsko, musimy rozwalić te potwory. Normalnie jedna dziewczyna uciekała z tej restauracji i ją potwór
Patrol, patrol, szybko!
Nie ma nic, nikogo nie ma, jestem sam.
ścigał. Co? Nikogo nie ma? Jak to nie...
Naprawdę.
No nie, co to za policja? Nie, to tragedia. No to chodź ty pomożesz tam, chodź.
Nie możemy nawet na policję liczyć.
Chodź, zaresztujemy.
Nie, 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 nie. Ja nie mogę, ja mam za dużo papierkowej roboty, nie mogę.
Co to za policja? Czemu on nie może? Nie no, Patty, masakra!
Nie no, masakra jakaś!
Ej, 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 mam pomysł, mam pomysł.
Tragedia, no... Nie no. Co? Jaki masz pomysł?
Może was wyszkolę.
Co? Nas wyszkolisz? Ale że my mamy...
My, ale że ja bym się nadawała?
A kim mamy być niby?
A tak, snajperami.
Kim mamy być? Co?
No.
Snajperami? Ej, Patty, słyszałaś?
O?
Mamy być snajperami, ale co snajperzy robią?
No ja nie wiem.
Właśnie, a jak oni się ukrywają? Co snajperzy? Ja nie wiem.
No, macie broń i strzelacie z wielkiej lunety i ukrywacie się na budynkach albo w krzakach.
Co? To się strzela z budynku tak wysoko i normalnie to się celuje?
Tak, z daleka, z daleka, tak, tak, tak.
Serio? Ale ja nigdy nie strzelałem ze snajperki. Strzelałaś kiedyś ze snajperki?
No ja też nigdy nie strzelałam, nie wiem jakiego mam cela.
Ej, my nie wiemy.
Spokojnie, nauczymy was, nauczę was, wszystko spokojnie.
Dobra, dobra, to chcemy, naucz nas, panie policjancie! I rozwalimy te potwory!
Dobra, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ej, jak zostaniemy snajperami, będziemy mogli na Brookhaven wchodzić na budynki, tutaj na dachy i strzelać z nich! Ej, to będzie genialne, ale super, ja już się cieszę! No to zróbmy to. Chodźmy za panem policjantem, a wy, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę. Panie policjancie! Panie policjancie, ile mają wbić łapeczek w górę, żebym nie poszedł do więzienia?
Dawaj, dawaj, co tam?
<laughs> Przepustka 3000 łapeczek.
3000.
Ej, słyszeliście? Klikajcie łapeczki, widzowie. 3000, zobaczymy, czy dadzą radę, nie? A jak, panie policjancie, jak nie wbiją, to ich zaresztujesz? <laughs>
No niestety, kajdanki mam, tak?
<laughs> Kajdanki, policja. <laughs> Dobra, ej, idziemy w takim razie. Co się tutaj robi? To jest snajperka? To jest snajperka?
Chodźcie, chodźcie.
Co to jest? To jest snajperka? Nie, to nie...
To są tak, to są nasze... To nie jest snajperka, to co to? To nie jest snajperka, to
Co to jest? Co to w ogóle jest? Ej, co to...
To jest,
jest
O
ja mam coś
zwykła broń.
nie, przepraszam.
wielkiego.
Ej.
Ej, ej, nie strzelaj!
Patty, Patty, odłóż to, to nie jest to w ogóle. To nie są snajperki.
Aha, dobra, bo ja się nie znam, no.
Dobra, to odkładamy.
Odłóżcie, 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 tak, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Okej, idziemy za policjantem, zaraz tam wejdziemy. Czekaj, Patty, stój, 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 stój. Szybko stoimy na razie, bo wy widzowie możecie wejść na mój sklep. Pamiętajcie, nowe rzeczy, nowy głośnik wleciał. To jest właśnie nowy głośnik i nowe słuchawki. Wraz z nowymi lampkami. Nowe rzeczy na moim sklepie smajso.pl. Link w opisie, wpadajcie, czekam na was. Dołączcie do mojego teamu. W te wszystkie rzeczy, które tutaj widzicie, już są jako nowe i czekają na was. Także wpadajcie, link w opisie smajso.pl, dołączcie do mojego teamu i miejcie te rzeczy same co ja. Głośnik naprawdę głośno gra, później wam to pokażę. Ale wy możecie mieć już i pierwsze te rzeczy. A co tu pan ma dla nas przygotowane? Co jest? Jakieś kukły? Ej, zaraz, zaraz.
To jest trening, trening.
To jest normalnie człowiek? Ej, zaraz, on wygląda normalnie jak człowiek. Czemu my mamy strzelać do...
To taka imitacja, to taka imitacja, tylko spokojnie.
Aha, że my musimy do takiego manekina jakby i to wygląda jak my. I teraz co teraz trzeba zrobić właśnie?
Tak. Spokojnie, dam wam teraz broń, snajperkę, prawdziwą snajperkę.
Wow, i tu mamy tarczę. Co?
Wow, ale super.
Snajperkę dostaniemy. Ej, Patty, słyszysz? Snajperka, snajperka. Let's go.
Trochę się cykam, ale chyba będzie fajnie.
I będziecie celować, będziecie celować, proszę bardzo.
Okej. Dobra, zobaczymy. Wow, ale wygląda.
Ale wielka!
Ale walnęła, ale strzeliła. Dobra, wziąłem od tego policjanta. Zobaczcie, jaką mam wielką. Ej, to jest największa snajperka, jaką widziałem.
Ja też mam, i zobacz, Smajs, ona jest większa prawie niż ja.
Ale duża. No ej, dobra.
No a teraz uwaga, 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 bo to jest bardzo ważne.
Ta lufa, tak Słuchamy.
Cofnijcie się, cofnijcie się.
Tak, tak, tylko Patty we mnie nie strzelaj. Dobra, cofnijmy się, okej, tak, co teraz?
Ustawcie obok siebie, żeby w siebie nie strzelić.
Stań tu obok mnie. Obok mnie, Patty, dobra? O, patrzcie, na
Dobrze.
Dobra, dobra.
dwie snajperki teraz patrzymy. Stój, Patty.
I teraz tak, uwaga, uwaga, widzicie cel, tak, przed sobą?
Tak, widzimy cel, no.
Dobra.
Widzimy cel.
Ustawiacie oko do lunety.
Okej, oko do lunety. Tak, czekaj, jak to się A tak, dobra, mam, okej, mam. I co teraz? Strzela się?
Dobra, i teraz tak. Oddech, wdech powietrza.
<gasps> Pu! Aj, prawie!
Tak jest.
A ja mam celność na środek? To źle celnąłem.
Tak, tak, tak. Ale nie, dobrze, że pierwszy strzał w tarczę, bardzo dobrze.
O nie. To mi się nie udało, czekaj jeszcze raz. <gasps> Pu! O
O
Ej,
nie, o
Boże.
uwaga, teraz ja, uwaga, trzy.
nie, masakra! O nie, tragedia!
O nie! Nie trafiłam.
Ja nie celnąłem, ej!
O jeny. Masakra.
Jo, to się wbiło tutaj, a miało wbić tarczę. Nie umiem, panie policjancie, się nie nadaje do tego.
To jest za ciężka broń dla
Nie, no
Ja nie umiem.
mnie.
masakra jest. Ale musicie ćwiczyć, musicie ćwiczyć.
Nie umiem. Okej, ćwiczyć, ale jak wtedy ćwiczyć? Ale czekaj, ej, tu zaraz coś tutaj jest do ćwiczenia.
Powinna mieć silniejsze ręce, żeby to jakoś utrzymać.
Tak, tak, tak. Zaprowadzę was, chodźcie.
Musimy poćwiczyć, dlatego że ta snajperka jest za duża, a ja też nie umiem strzelać nią. O, tutaj mamy jakieś rzeczy do ćwiczenia.
Co to jest?
Ty, tak, wyćwiczmy!
To jest policyjna siłownia.
Let's go!
Raz, dwa, ej, teraz wyćwiczę rękę, to będę miał większą stabilizację i wtedy będę normalnie tutaj trzymał tą snajperkę. Patty, co ty robisz? Ej, dobra, tego potwora tak.
No bo ja muszę ręce wyćwiczyć, zobacz, ja nie miałam siły trzymać tej broni.
Wow, wow, wow! Ale Patty nawala w worek, zobaczcie, bum, bum, jakie uderzenia lecą. Ej, Patty będzie biła tak potwora tego, nie, Patty, patrz, pum, pum, pum.
Wiesz co, ja sobie wyobrażam, że to jest taka straszna lalka, taka, wiesz, a ty zresztą nie wiesz, o co chodzi, ale sobie tak wyobrażam.
O masz! O masz, o masz, o masz, dawaj tego potwora, SCP, SCP, pum, pum, dostałem, dobrze, Patty, dobra, tak Patty nawala. A teraz ja biorę ciężarę, raz, żeby dobrze dźwigać tą snajperkę, ja muszę mieć silne ręce.
Mocno, tak jest.
Raz, dwa, klikajcie łapeczki, żeby mieć 5 łapeczek, dobra, ej, każda jedna łapeczka to jest 1 kilogram więcej, żebym więcej dźwigał, nie, panie policjancie? Dobra, a teraz jeszcze będę biegał szybko, żeby uciekać.
Oczywiście, że tak.
<laughs> Patrzcie
I
O, robisz jednocześnie
teraz.
brzuszki, i raz,
dwie rzeczy. A,
Szybko, raz,
i
fajnie.
dwa, trzy.
dwa.
Dobra, teraz stopami muszę machać i patrzcie, jednocześnie robię ręką. Ej, jedną ręką trzymam, jedną ręką podnaszam i drugą chodzę, jeszcze chodzę. <laughs> Ja wszystkie rzeczy naraz robię.
Patrz, a ja w dwóch rączkach mam, haha.
Yo, let's go, Patty, co ty robisz?
Ja to jestem zawodniczka.
Let's go, ćwiczymy dalej! I raz, i dwa, i trzy, let's go, ale ćwiczyliśmy Patty! Jaka ty jesteś umieśniona!
Ale jestem silna!
Yo, let's go! Ej, Patty teraz ma mega muskuły. I ja tak samo, patrz na mnie. Dobra, teraz jestem gotowy. Teraz będę tą snajperkę trzymał, dlatego że ona będzie dla mnie teraz lekka.
No.
Patrz, mam mięśnie, moje ręce się zmieniły. Patty, jaką wielką rękę ma.
No, leciutka jak piórko jest.
No i teraz możemy to trzymać. Chodźmy teraz strzelać, zobaczymy, jak nam pójdzie.
Chodźcie, chodźcie sprawdzić, tak, tak.
Teraz powinno normalnie pójść. Uwaga, teraz namierzanie. Patrz, jak trzymam teraz łapy, jakie mamy. Patty, let's go. Patrz, Patty trzyma jedną ręką normalnie. Patrz, jedną ręką trzymasz. <laughs> Ja!
Haha, widzisz to?
Ale fajnie, dobra. I teraz namierzamy.
Patrz to na mnie!
Jo, Patty leży teraz, ej, jak fajnie.
Ho, ho, ho.
Wow, jakie ty masz nogi zrobione. Dobra, ej, teraz lecimy, uwaga. Połóżmy się w takim razie. Ej, może jak snajperzy położymy się, połóż się. O, tak, nie, tak się strzela, panie policjancie, tak się strzela?
Powiem panu tak, tak się nie strzela.
<laughs> Ej, tak może, czy jak to teraz, jak się po...
Teraz musisz się na brzuch.
<laughs> Czekaj, kładę się, raz, dwa, jest, położyłem się, teraz leżymy teraz. Dobra, leżymy jako snajperzy, patrzcie, ale z nas rodzina snajperów, dziewczyna i chłopak. I teraz namierzamy, uwaga, namierzamy i strzelamy, 3, 2, 1, w sam środek. Pom, jest, trafiłem!
Ja też!
Let's go, Patty też!
Wow!
Trafione! Let's go!
Woohoo!
Wow, wow! Teraz możemy iść i rozwalić te potwory straszne, co grasują na Brookhaven SCP. Chodź, poszukamy.
Jesteśmy gotowi!
Dziękujemy, panie policjancie. Idziemy rozwalić te
Nie ma problemu.
Dziękujemy za lekcję.
Biegnijcie rozwalać ich.
potwory. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Teraz jesteśmy gotowymi snajperami prawdziwymi. Teraz wejdziemy gdzieś na budynek i będziemy strzelali z budynku. Patty, musimy wejść wysoko do góry. Chodź tędy.
To chodź może tutaj na dach sklepu, co ty na to?
Nie idź tam, tam jest potwór, uważaj! Musimy wejść z boku, z boku, z boku, idziemy tędy, żeby pójść z boku u góry.
No dobra.
Ja mam świetny pomysł, że jak wejdziemy tutaj właśnie na trawę, o tutaj, patrz, już z góry widzimy trochę więcej, ale wejdźmy na budynek, bo snajperzy są na dachu.
Dobrze.
Wskakujemy na dach, czekaj, to ja pierwszy.
Ups, okej, teraz ja ci pomogę.
Aha.
A, ty już skoczyłaś. <laughs> A, bo ty jesteś silna.
Jestem silna, widzisz.
A ja chciałem ci pomóc jako dziewczynie. Dobra, idziemy teraz tutaj i wejdźmy jeszcze wyżej. Zobacz, na tym dachu jesteśmy, ale jeszcze da rady wejść wyżej. O tutaj. I teraz wystarczy, że weźmiemy drabinę i teraz na drabinie wejdziemy do góry. Czekaj, jest taka tutaj drabina. Ja ją...
Daję ci postawię, co?
O, weź postaw, dobra, o, mamy drabinę.
Proszę bardzo.
Dobra, teraz schodzę na drabinie do góry. Patrzcie, hops, hops, hops i jestem. Czekaj, źle postawiłaś, musisz bliżej.
Dobra, to czekaj.
Dobra, tutaj, żeby postawić i teraz na drabinie wejdziemy do góry, tylko bliżej musisz postawić. Dobra, jest, dobra.
Teraz już jest dobrze.
O, jest i na drabinie weszliśmy, zobaczcie, jesteśmy na najwyższym dachu. Let's go i teraz tutaj możemy się położyć, zobaczcie. Jo, ale to wygląda.
Wow, to jest najlepszy widok.
Tak, będziemy widzieli bardzo, bardzo daleko. Ej, i teraz możemy się położyć, patrzcie. Bum, położyłem się i jesteśmy snajperami.
Uważaj, żebyś nie spadł.
Dobra, dobra, jesteśmy, patrzcie, we dwójkę. I teraz będziemy namierzać z góry, z dachu. Patrzcie, jak wysoko, nikt nas stąd tu nie zobaczy. Tu jest właśnie na dole ulica, a tu jesteśmy my jako snajperzy. Ej, nikt nas nie będzie widział. Let's go. Dobra, o i teraz namierzajmy, szukajmy tych potworów. Musimy te potwory znaleźć. Gdzie one były tutaj w tej burgerowni?
Ej, tam widzę koło fontanny kogoś, ktoś biega tam.
Gdzie? Widzę faktycznie!
Koło fontanny.
Koło fontanny jest jakiś SCP straszny.
Widzisz to?
On robi jakieś ła! Ej, dobra, patrzcie, on normalnie ma zęby. Czekaj, walnę go. Spróbuję, ale on cały czas biega. Czekaj, czekaj, niech on jak stanie, to go walnę. 3, 2, 1 i teraz! BUM! Trafiłem go!
Ej,
Ale zrobił fikołka! Patrz, fikołka zrobił.
co on zrobił?
Czekaj, drugi raz jeszcze go trafię. 3, 2, 1, czekaj, czekaj, bo on się rusza. I teraz go trafię! Bum! Dostał! Dostał, leży! Leży, patrz na to, leży! Położył się!
Ej, ale super, trafiłeś go.
Jeszcze raz i go rozwalę. 3, 2, 1, teraz i... Zaraz go celnę, zaraz go celnę, ale on też się rusza, jest ciężko. I mi ręka jeszcze się rusza, drętwa. Ale czekaj, zaraz go celnę. Okej, stanął w idealnym momencie. Teraz zaraz będzie strzał na niego. A wy możecie szybko wejść na moją grupę SmileSlow Team. To jest właśnie moja grupa Robloxowa, na którą was zapraszam. O, tutaj macie link w opisie, wpadajcie. Tam są moje koszulki, bluzki, które możecie też mieć. Niedługo będą nowe. I tak samo pamiętajcie o moim sklepie, gdzie jest nowy głośnik, słuchawki, lampki na smileslow.pl, link w opisie. Czekam na was, dołączcie do mojego teamu. A teraz go celuję i uwaga, strzelam! Pum! Dostał! Let's go! Patrzcie, leży, leży na kolana, padł! <gasps> Wow! Padł na kolana i leży! Jest, trafiłem go! Patty, widziałaś to? Widziałaś to, Patty?
No to było genialne.
Normalnie leży i nie mógł wstać. Takiego dostał strzała dużego, że teraz twoja kolej, teraz ty musisz normalnie walnąć go ze snajperki. Weź się połóż i normalnie go walniemy. Dawaj, kładziemy się teraz i to będzie twoja kolej, żebyś ty się położyła. Dobra, teraz...
Dobra, to ja teraz będę patrzeć.
Tak, namierzamy teraz i patrzymy, gdzie jest kolejna postać. W burgerowni nie ma.
Ej, tam widzę kogoś, tam ktoś idzie.
Gdzie go widzisz? Gdzie?
Zobacz, ja mam dobry wzrok koło burgerowni.
Gdzie? Co? Nie widzę go. Gdzie? Gdzie? Nie widzę go. Burgerownia. Okej, mam burgerownię, no i teraz...
Widzisz?
Gdzie?
Tu przed wejściem.
Ej, zaraz słyszę jakiś dźwięk. Łe, łe, łe. Słyszałaś to, Patty?
Ej, trzeba strzelić, szybko, bo zniknie nam.
Czekaj. Faktycznie widzę, widzę. Ej, zaraz to jest...
Ej, to jest ten SCP, on robi... Ej, to jest ten prawdziwy SCP z głową, biały SCP. Patty, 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 dawaj, strzel go. O, na stojąco.
No czekaj, czekaj, wymierzam, bo trochę mi się rusza, ale czekaj. Uwaga, uwaga, trafiam!
Strzel go, Patty, strzel go, Patty, dawaj, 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 walnij go, walnij go.
Poszło! Ej, trafiłam go! Zobacz, zobacz!
Jeszcze mocniej, dawaj go, jest, dostał, dostał.
Jeszcze dobijam!
Dawaj, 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 on zaczął się czołgać.
Pełza, pełza, chyba padł.
Czekaj, czekaj, stój. On teraz czołga się, patrzcie, dostał strzała i on teraz się czołga. Musisz teraz go walnąć, żeby padł ostatecznie, patrz.
Uwaga, ostateczny strzał, uwaga, uwaga i trafiam, jest!
Dawaj, Patty, wywal go! Ej, nie, obok niego. O, ale dostał chyba, dostał go. Dobra, jeszcze raz.
Dostał w głowę!
O, masz drugi raz on coś robi, czekaj. Bum, jeszcze ja go walnąłem. Jeszcze ja go walnąłem, dobra. Dostał, dostał, patrzcie, drugi raz. Jo, aż się wywalił na ulicę. <laughs> Ale dostał, jo, i leży na ulicy.
Chyba po nim.
Patrzcie, i nawet się rozkraczył. Ej, patrz na to, ale się rozkraczył. A!
Współpraca!
I zniknął.
Jest, udało nam się!
I zniknął, rozwaliliśmy już dwa potwory SCP, a ten był najgroźniejszy.
Woo!
Let's go. Ej, zaraz, zaraz, czekaj. Słyszę jakieś chodzenie, tuptanie. Ej, słyszysz tak głośno? Jakby ktoś tutaj...
No.
Ej, zaraz, zaraz, w szoku jestem. Czekaj, bo jeszcze został nam jeden potwór. Normalnie on nam hałasuje tu na dole. Ej, zaraz, zaraz. <gasps> Jest tam potwór na dole, zobaczcie, tam jest, ale nie mogę go namierzyć. O nie, on jest pod nami. A stąd my go nie celniemy, dlatego że jesteśmy na dachu tutaj. Musielibyśmy zmienić pozycję swoją. On jest...
No, miejsce musimy zmienić, chodźmy gdzieś.
Właśnie, patrzcie, on jest pod nami, czyli jeden potwór został, który chodzi, ale my go tutaj nie celniemy. Zmieniamy pozycję, chodźmy, chodźmy, musimy zmienić budynek, żeby gdzieś indziej stanąć i go rozwalić z innej strony.
No dawaj, dawaj.
A, szybko, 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 skaczmy tutaj, wsiu! Okej, chodź Patty, wejdźmy z tyłu za budynek. O, tutaj będzie dobre miejsce, abyśmy weszli poprzez drabiny. I wejdziemy, podobno na ten budynek nie da rady wchodzić, ale tutaj w tym miejscu, patrzcie, jak on jest wysoki. Taki bardzo wysoki, ale jakbyśmy weszli za pomocą drabiny i to wyspiemy się, ale patrzcie, on jest taki wysoki, że nie wskoczymy. Więc musimy dać drabinę jedną, patrz, pokażemy wam teraz takiego trika, tylko nikomu nie mówcie, bo to jest taki sekret na Brookhaven, dlatego, że dużo ludzi o tym nie wie. Robi się drabinę na drabinę, patrzcie, ja postawiłem drabinę, teraz Patty daje drabinę na środek, o widzicie? I teraz Patty, ty musisz skoczyć na moją, teraz, żeby Patty musiała wskoczyć tutaj, patrzcie, Patty teraz próbuje wskoczyć na moją, żeby tu wejść i patrzcie, drabina na drabinę, teraz ja daję swoją, uwaga, weź tutaj, wejdź na środek, teraz no.
No.
I podskakuj, podskakuj, skacz, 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 dobra, o prawie, czekaj, czekaj, dobra, teraz musimy tak zrobić, uwaga, uwaga, teraz podskakujesz tak, hops, o widzisz? I jestem. I normalnie teraz ty możesz podskakać, patrz, zaraz będziemy u góry, dobra, i teraz tutaj musisz ty podstawić teraz drabinę, na ten środek, no.
Dobra, tylko odsuń się.
No, próbuj, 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 jestem, patrz i widzisz, jestem na dachu! Drabina poprzez drabinę, teraz twoja kolej, musisz tak podskoczyć.
Aha, to ja sobie tu postawię jakoś, czekaj.
O nie, uważaj, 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 Patty.
Musisz dobrze wskoczyć, bo inaczej spadniesz. Jest, jesteśmy! Widzicie?
Udało się!
O dwie drabiny możecie wchodzić na każdy budynek, tylko nikomu o tym nie mówcie, bo to jest taki sekret. I tu właśnie drabina poprzez drabinę, jesteśmy u góry, ale patrz, drabina wisi w powietrzu. Ona nie stoi na dole, tylko normalnie jest w powietrzu, widzicie? Ona normalnie wisi, ona lewituje. Patrz, tutaj nic się niczego nie trzyma. Ej, wiedziałaś o tym, Patty? Wiedziałaś o tym? Ha?
Nie, nie wiedziałam.
I co, nawet Patty o tym nie wiedziała. Dobra, i teraz idziemy i rozwalmy tego ostatniego potwora. Dawaj, dawaj, let's go, let's go. Tutaj możemy się położyć szybko. Uwaga, kładziemy się. Raz, dwa, trzy, cztery. O, dobra, i teraz go rozwalimy. Będziemy mogli go teraz namierzać z tej, patrzcie, z takiego wysokiego budynku.
Dobra, chodzi tam przy sklepie, dawaj go!
Ale patrzcie, jaki wysoki budynek. Jo, dobra. I teraz namierzamy, bum, uwaga. I widzimy tego potwora. O, patrzcie, o, a my byliśmy tutaj u góry, o tu, i go nie widzieliśmy z tej góry. No a teraz uwaga, namierzanie. 3, 2, 1 i dawaj razem, Patty. 3, 2 i teraz!
3, 2, 1, a masz!
Pom, pom, dostał dwa razy! Leży! Dobra, on się czołga, czołga się.
Wow.
Ej, normalnie ich jest trójka. Patrz, jak leży, dostał strzał. Dobra, teraz musimy go rozwalić. 3, 2, 1, Patty, dawaj!
2, 1, pół!
Pom, dostał dwa razy, patrzcie, dwa strzały tam poleciały. Jeszcze raz musimy go teraz rozwalić poważnie. 3, 2, 1 i w głowę! Pom, dostał!
Go!
Leży, patrzcie! I leży, nie idzie, widzicie?
Padł.
Leży, padł.
Jest!
Rozwaliliśmy go! Woohoo!
Woohoo!
Najlepsi snajperzy na Brookhaven! Pokonaliśmy potwory i teraz Brookhaven jest wolnym miastem bez potworów! Wow! Piąteczka, Patty! Boom!
Piąteczka!
Jest, udało nam się, widzowie, a wy możecie wejść i udać się na mój sklep. Pamiętajcie o moich słuchawkach, głośnikach i lampki i smajslow.pl, link w opisie, wpadajcie też, pamiętajcie o mojej piosence. Właśnie zapomniałem powiedzieć, moja piosenka, która wlatuje już w piątek o godzinie 15:00. Będzie moja piosenka, na której nie może was zabraknąć. Proszę, wbije ktoś na moją piosenkę, o tutaj będzie właśnie piosenka na moim głównym kanale SmileSlow, Squid Game o godzinie 15:00 w ten piątek za 2 dni. Także wpadajcie, sprawdzajcie. Już jest trailer na moim kanale SmileSlow, zapowiedź mojej nowej piosenki. Wpadaj ocenić, napisz komentarz, a cała piosenka premiera będzie 4 kwietnia, godzina 15:00. Kto będzie, napisz w komentarzu.